Guardiola wylądował, choć w zasadzie bardziej pasowałoby powiedzieć, że się rozbił u wybrzeży Monaco. Przez lata udawało mu się utrzymywać poziom trudny do osiągnięcia przez innych menedżerów, ale wszystko, co się wznosi, musi kiedyś opaść. Niektórzy ostrzegali, nie wsiadaj do angielskiej maszyny, bo to po prostu nie umie latać po Europie. Wydawało się, że Guardiola znów będzie miał wszystko, czego mu potrzeba. Pieniądze na transfery wielkich graczy i warunki, które pozwolą mu wygrać zarówno rozgrywki ligowe, jak i powalczyć o Ligę Mistrzów. Marzenia o tym pierwszym odebrał mu Antonio Conte, któremu nawet nikt nie chciał za bardzo przeszkadzać, a Liga Mistrzów przepadła wczoraj. City miało dwubramkową zaliczkę, a i tak pozwoliło ją sobie odebrać. Jak to możliwe, że mając taki budżet na transfery ma się tak niezgraną i nieefektywną linię obrony? Defensywa City wyglądała jak zęby typowego Sebiksa po spotkaniu z pięścią Gołoty, czyli bardziej jej nie było niż była. Ale to żadne usprawiedliwienie, bo Katalończyk miał budżet i mógł z nim zrobić co tylko chciał. Chciał kupić Stonesa, to ma Stonesa. Zawsze miał upodobanie do przepłacania za obrońców, którzy odwdzięczali mu się słabą grą. Stonesowi do Czygrińskiego jeszcze sporo brakuje, niewykluczone, że jeszcze będą z niego ludzie, ale jak się patrzy na jego dyspozycję w tym sezonie, to zęby bolą. Tylko nie wspomnianego Sebiksa oczywiście. Guardiola zawiódł w tym sezonie jak w żadnym poprzednim. W Barcelonie nie schodził poniżej pewnego poziomu, w Bayernie półfinału Ligi Mistrzów i Mistrzostwa Kraju, więc hejterzy musieli mu wypominać te porażki w Europie. Hue, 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 zobacz jak przegrał w półfinale, hue, hue, hue. Rzeczywiście powód do wstydu. Ale tutaj wymówek być nie może. Kołem ratunkowym na ten sezon jest Puchar Anglii, ale przecież nie płacą mu milionów za to, by tak szybko odpadać z walki o te najbardziej prestiżowe trofea. Hejterzy mają więc paliwo. Źle dobrana taktyka w rewanżu, bezsensowne roszady na pozycjach, słabe transfery do defensywy i tym podobne. Najbardziej dziwi mnie jednak krytyka zwolenników Mourinho, jako niby ten sezon miał potwierdzać wyższość Portugalczyka nad Katalończykiem. Przypomnijmy, wypominana Guardioli klęska to jedna ósma Ligi Mistrzów i pierwsza czwórka w Premier League. Z litości nie przypominam niektórych sezonów Mourinho w roli, w roli menedżera, bo jeżeli Pep w tym sezonie rozbił się w Monaco, to co rok temu zrobił Mourinho w Londynie? Dajcie znać, co sądzicie o tegorocznej dyspozycji Manchesteru City i gdzie waszym zdaniem Pep popełnił najwięcej błędów. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, by być na bieżąco.